Czy wiedzieliście, że na naszym wydziale stanął nowy książkomat? Zobaczcie, jak z niego skorzystać. Wejdź na stronę Biblioteki UŁ i zaloguj się na swoje konto. Wyszukaj interesujący Cię tytuł i wybierz Bibliotekę Wydziału Zarządzania. Wybierz pozycję, którą chcesz zamówić. Wejdź w zamówienie i wybierz opcję Odbiór w książkomacie Biblioteki Wydziału Zarządzania. Twoje zamówienie zostało zapisane. Otrzymasz maila z potwierdzeniem, że Twoje książki są gotowe do odbioru. Możesz już odebrać swoje zamówienie. Potrzebujesz do tego tylko legitymacji studenckiej. Przyłóż ją do czytnika, a skrytka z zamówieniem automatycznie się otworzy. Chcesz zwrócić książki? Nadal możesz skorzystać z wrzutni znajdującej się przed wydziałem lub zwrócić książki w bibliotece. Jeśli chcesz skorzystać ze zwrotu w książkomacie, postępuj zgodnie z instrukcją wyświetlaną na ekranie. Zeskanuj kod kreskowy znajdujący się we wnętrzu książki. Wybierz zwrot, otwórz skrytkę i włóż do niej książki. Pamiętaj o zakończeniu zwrotu. Zwrot książek zostanie zarejestrowany na Twoim koncie dopiero po weryfikacji przez pracowników biblioteki, najczęściej następnego dnia roboczego. Nie wkładaj do skrytek książek z BUŁ i innych wydziałów. Książkomat czynny jest codziennie od 6 do 21. Miłego wypożyczania!